Szybka i efektywna nauka jest osiągalna dosłownie dla każdego. Jeśli tylko użyjemy prawidłowych strategii nauki i sprawdzonych metod oraz porzucimy przedstawiane nam w szkole sposoby zakuwania. Będziemy mogli uczyć się szybciej i osiągać więcej, a pomoże nam w tym strategia nauki FAST. I niekoniecznie dotyczy ona nauki przedmiotów szkolnych czy akademickich, naukę języków obcych, marketingu czy granie na wybranym instrumencie. Te wszystkie umiejętności zdobędziemy szybciej, używając strategii FAST. Metoda FAST stanowi akronim. Pierwsza literka, czyli F, oznacza forget, a więc zapomnij. Może wydawać się to trochę nieintuicyjne, ale zapominanie jest kluczowym elementem nauki długotrwałej. Jeśli damy sobie czas, żeby trochę zapomnieć informacji po pierwszym zapoznaniu się z nią i dopiero po czasie zadamy sobie ten wysiłek, żeby ją odtworzyć, to rzecz ta silniej zakorzeni się w naszej pamięci. Dlatego nie ma co cały czas powtarzać jednego paragrafu w książce, tylko odczekać chwilę i w ten sposób będziemy używać i trenować naszą pamięć długotrwałą, a nie będziemy bazować wyłącznie na pamięci krótkotrwałej. Dodatkowo zapomnij o tym, co na razie wiesz o przedmiocie. Naukę zacznij od fundamentów. Czasami wpadamy w pułapkę myślenia, że coś już umiemy, pamiętamy, gdy w rzeczywistości tylko powierzchownie znamy dany temat. I gdybyśmy musieli, to nie potrafilibyśmy go wyjaśnić na głos. Gdy staramy się zagłębić dany temat, nie rozumiejąc dobrze jego fundamentów, to nauka będzie bezwartościowa i krótkotrwała, bo nie będziemy rozumieć, tylko wkuwać. Jim Kwik mówi, że nasz mózg działa jak spadochron. Działa tylko wtedy, gdy jest otwarty. Dlatego musimy być otwarci na naukę danej umiejętności czy przedmiotu od samych podstaw. Po drugie, zapomnij o multitaskingu. Nasz mózg nie działa ze stuprocentową efektywnością, jeśli jesteśmy ciągle rozproszeni między wieloma zadaniami. Jeśli skupiamy się jednocześnie na nauce, odpisywaniu na Messengerze, przeglądaniu Instagrama, odpisywaniu na maile, to czas, który musimy przeznaczyć na naukę, znacznie się wydłuży. Musimy zapomnieć o tym, co nie jest naszym priorytetem i skupić się tylko na jednym zadaniu naraz. Aby odizolować się od tych dystrakcji, polecam osobiście technikę Pomodoro, którą omówiłem w innym swoim filmiku. Po trzecie, metoda FAST mówi, żeby zapomnieć o swoich ograniczeniach. No, dla mnie ten element strategii jest trochę za bardzo coachingowy i filozoficzny, co nie znaczy, że nie jest ważny, ale pozwól, że go pominę i skupię się na konkretach. Literka A w metodzie FAST oznacza bycie aktywnym. Używanie technik aktywnej nauki jest według mnie najważniejszą umiejętnością, jaką musimy w sobie wypracować. Większość z nas, w tym jeszcze do niedawna ja, uczymy się biernie. Kilkukrotnie czytamy ten sam tekst, wielokrotnie przeglądamy slajdy, czy biernie słuchamy na zajęciach. Co kończy się tym, że informacje wpadają jednym uchem, a wylatują drugim.
Poza tym szkoła wręcz wpaja nam, że powinniśmy uczyć się pasywnie. Oczekuje od nas pochłaniania dużej ilości informacji, a nie kładzie nacisku na długotrwałe zdobywanie umiejętności. Tradycyjne zdaj, zakuj, zapomnij. Pasywna nauka skupia się na tym, żeby pochłaniać informacje, natomiast celem nauki aktywnej jest odtwarzanie informacji w postaci testowania samego siebie. Jeśli będziemy siebie testować, na przykład rozwiązując zadania, odpowiadając na pytania do tekstu, które oczywiście sami możemy sobie układać podczas jego czytania, to w taki sposób będziemy aktywnie zaangażowani w naukę. Nie tylko łatwiej nam będzie się dzięki temu skupić, ale i będziemy mogli zapamiętywać długotrwale. Pamiętajmy, nie uczymy się poprzez konsumpcję informacji, tylko poprzez tworzenie i testowanie. Tworzenie map myśli, tworzenie pytań do tekstu, a przede wszystkim na nie odpowiadanie. W taki sposób proces nauki będzie kreatywny, a tym samym skuteczniejszy. Literka S fast oznacza stan. Co to znaczy? Chodzi tutaj o stan, w jakim jesteśmy, gdy siadamy do nauki. Jeśli jesteśmy zdemotywowani, znudzeni i pałamy wstrętem do tego, czego się uczymy, to po prostu nauka będzie nam iść trudniej. Pamięć długotrwała to informacje plus towarzyszące im emocje. Jeśli uczymy się w znudzonym stanie, to trudniej nam zakodować informacje w pamięci długotrwałej. Jak w szkole uczyliśmy się o tym, jakie są typy rzek, skąd pochodzą różne typy kamieni i minerałów, to czy będziemy o tym pamiętać w dorosłym życiu? No, większość z nas nie będzie tego pamiętać, bo uczyliśmy się tych informacji, będąc całkowicie zanudzonymi. Na szczęście mamy wpływ na swój stan. Możemy na niego wpłynąć zarówno poprzez utrzymanie prawidłowej postawy ciała podczas nauki, dbając o swoją higienę snu, regularne ćwiczenia czy dietę, ale możemy też wykorzystywać techniki nauki, które powodują, że nauka jest ciekawsza i staje się wręcz swoistą grą. Takimi metodami są mnemotechniki, jak wykorzystywanie pałacu pamięci, akronimów, metody symboli czy choćby uczenie się za pomocą fiszek. Omówienie tych wszystkich technik znajdziesz już teraz lub w najbliższej przyszłości na moim kanale, więc zapraszam Cię do subskrypcji. Literka T w FAST oznacza teach, czyli nauczaj. Jeśli zaczniemy uczyć się czegoś z intencją, że będziemy musieli dany temat wytłumaczyć komuś innemu, to możemy naprawdę zaskoczyć siebie, jak efektywna będzie to nauka. Nasza nauka nagle ma oczywisty cel. Uczymy się czegoś, żeby potem to wytłumaczyć. Dlatego jeśli przeczytamy dany paragraf z podręcznika lub rozdział z książki, spróbujmy na głos go wytłumaczyć i streścić. Taka postawa pozwoli nam na silniejsze skupienie oraz większą chęć zrozumienia tematu podczas samej nauki. Zwróć uwagę, że ta metoda nauki łączy w sobie wcześniejsze rady. Tłumacząc na głos, testujemy siebie, a więc uczymy się aktywnie, oraz musimy zrozumieć najpierw fundamenty tematu, żeby go móc na głos wytłumaczyć. Taka technika wcielania się w nauczyciela i tłumaczenia materiału, którego chcemy opanować, nazywa się techniką Feynmana. Wyjaśniłem ją w filmiku 3 sposoby efektywnej nauki, więc jeśli masz czas, to polecam Ci go oglądnąć.
A więc cztery zasady efektywnego uczenia się według Jim Kwik'a to F, czyli forget. Zapomnij o multitaskingu oraz o tym, co dotychczas wiesz o temacie i zacznij od fundamentów. A, czyli aktywna nauka, zatem poprzez testowanie siebie, a nie bierne pochłanianie informacji. S, czyli stan, w którym jesteśmy, czyli używanie mnemotechnik, aby nasza nauka nie była nudnym obowiązkiem, a ciekawą grą. T, teach, czyli nauczaj. Jeśli potrafimy coś wyjaśnić, to mamy pewność, że opanowaliśmy materiał. Ten odcinek, jak i cała seria QuickTrick będzie oparta o informacje pochodzące z produkcji Jima Kwik'a, specjalisty w dziedzinie efektywnej nauki. Dlatego jeśli chcesz poznawać inne rady efektywnego uczenia się i chcesz je usłyszeć bezpośrednio od źródła, to bardzo zachęcam Cię do śledzenia podcastu Quick Brain. A jeśli pasuje Ci takie animowane przedstawienie tematu jak to, to zapraszam Cię do śledzenia tej serii. Dzięki za oglądanie.